Powiem wam jedną rzecz. A propos w ogóle tego Trovo. Ktoś w ogóle napisał w komentarzu, <laughs> co mnie trochę rozśmieszyło, ale on już kiedyś napisał jakąś głupotę inną, no nie pamiętam już na jakiś temat, ale tak mi się nick kojarzył. Napisał, że myśmy się z Filipem sprzedali i teraz na jakiejś innej platformie streamujemy. Tak. Mhm. No widzicie. To na pewno ktoś by nas kupił za duże pieniądze, <clears throat> biorąc pod uwagę to, jak wysoką liczbę publiczności mamy. Oczywiście nie jest ona mała i ja wam oczywiście dziękuję, że przychodzicie, ale jakby wiecie, o co mam na myśli, tak? Nie, spokojnie. Cześć Zygmunt. Nikt nas nie kupił. <clears throat> Raczej to jest po prostu kwestia jakiegoś dogadania się, pewnej propozycji. Chcemy spróbować czegoś nowego. A na Trovo jest jedna fajna opcja, bo wy powinniście za to, że oglądacie stream i za to, że zapraszacie innych ludzi, co wam też polecam robić, zbieracie coś takiego, co się nazywa mana. I za pomocą tej many będziecie mogli wydawać ją na różne rzeczy, na przykład na rzucanie zaklęć albo <clears throat> na wzięcie udziału w losowaniu, które ja będę mógł robić, gdy tylko wbiję drugi level. A żeby wbić drugi level, to jest już potrzebna wasza inicjatywa, bo brakuje mi jednej osoby, żeby mieć 20 obserwujących. Od 20 obserwujących wejdą w subskrypcje, wejdą rajdy, będę miał odblokowanych parę nowych możliwości. I kurczę, Zygmunt, no możemy grać kiedy chcesz, jakby spokojnie. <laughs> Tylko w co? Pytanie tu jest. Czy w co ty chcesz? W PS-a chcesz zagrać ze mną? No i to spowoduje, że ja będę mógł wam te losowania na przykład robić też. Nie wiem, czy już na drugim levelu, czy dopiero na trzecim. A losowania polegają na tym, że na przykład wrzucę skrzynkę i wy sobie wydacie ileś tam many. Im więcej wydacie, tym to jest taki trochę blackjack, tak? To się nazywało, że wydacie trochę tam tej many i ile jej się uda, ile jej wydacie, tym większe szanse macie na to, żeby wygrać tą skrzynkę. Jak wygracie skrzynkę, to dostajecie ileś tam eliksiru na przykład. Na co można wydać eliksir? Eliksir na pewno można wydać na wspieranie twórców i w ogóle to na jakieś primy, nie primy na tej platformie. Czyli tak jakbyście na przykład komuś chcieli dać subskrypcję albo coś, to możecie to zrobić w tym momencie za darmo, bo wygraliście, nie? Więc nie dość, że wspieracie streamera, bo to, że wydajecie taką manę, czy rzucacie tymi zaklęciami, to pozycjonuje wyżej mój stream, to sami sobie przy okazji tam coś dostajecie. To tak tytułem wstępu. Nie wiem, czy tego później nie wrzucę też na YouTube. Może akurat, bo dawno nie było nic eFootball. Dobra, ja standardowo sobie tylko sprawdzę sterowanie. Lille, tak? No mogę wziąć to Lille, w sensie spoko. Bo nie chcę tak jak wszyscy tym PSG będą grali. Zagrajmy mistrzem Francji prawdziwym. Przynajmniej obecnym. To mam od razu. O, proszę. O, kogo mi to trafiło? Nie wierzę. No to Kuba będziesz, od razu ci mówię, będziesz później na YouTubie. Zobaczmy player conditions. Player conditions. Mamy ikonę, tak to wiem. Mamy Buraka Yilmaza. Nie jest źle. O, dawaj tego. Batmana mamy na ławce. Andre.
Spróbujmy. Zagrajmy tym 4-4-2, ale o, z jednym w ten sposób. I... A, on nie może jako DMF. Ale Yazici może jako CMF. A dobra, no to zagrajmy po prostu 4-4-2. Może tak być. Niech będzie. Ikonę, Bamba. To zostawiam. <clears throat> Tutaj kogoś mamy. Ewentualnie tego pana. Chcemy dać za tego Niasę. I spróbujmy zagrać na przykład na Quick Counter 4-4-2. To może być całkiem spoko. Zresztą widzę, że podobnie gra Kuba. Niech tak będzie. No i to tak właśnie w tej grze bywa. Stali bywalce tylko dalej w to grają.
Certainly this is a... And the finish!
Aha, znaczy ja chciałem zrobić fake shota, ale dobra, no tak też może być.
Trying to get there.
O, teraz wyszło. Ole sito!
Oh, he wasn't having any of that.
Ajejej. Aha, tutaj jest to ta zmiana gałką wkurzająca, już pamiętam wszystko.
Away from immediate danger.
Boże, co to jest za drewnialdo gra, to jest jakiś dramat, powiem wam. A było widać, panie Jakubie.
Doesn't get the pass he's looking for.
Panie Jakubie Makus.
Yilmaz.
Było widać to podanko.
He's got the shot away!
Ale łapie, kogo on tam ma na tej bramce.
Oh, it's dire.
No i gitara, dzięki Szymon. Nie, ale serio mówię, akurat brakowało mi...
Impressive.
No i teraz pewne opcje się powinny odblokować. Nie wiem, czy to tak od razu działa. Ja tam chyba muszę mieć 5 godzin streamowania też, więc dzisiaj to się odblokuje po tym, jak te 5 godzin przekroczę.
Battles to win it back. Looking for the runner.
Ojej.
Now there's a fine ball.
Nie ma, panie. Nie ma takich rzeczy. To jest pomylone podejście pod tytułem...
Guides it out wide. Now here's the delivery.
O, to ładna wrzuta była. Pomylone podejście pod tytułem zróbmy grę...
Has a look and has a go.
Uuu, jaki strzał w ogóle. Zróbmy grę...
Sends it forward.
To jest... Najlepsza gra to jest, wiecie, easy to learn, hard to master.
He's had a fair tumble up the challenge.
A to jest gra hard to learn <laughs> i obecnie impossible chyba to master, bo jest za dużo przypadku, nie? I dalej niestety to się za bardzo nie zmienia.
And it's Yilmaz. Oh, super ball!
To mnie kurde z bara ciśniesz.
Yazici.
Ach, szkoda.
And here's Burak Yilmaz. Has a go!
No, cholera, nie chcę wpaść.
Proved infallible then, but that won't be the last they'll see of him.
Tak jest, Burakinio. O mój Boże. Co tu się dzieje?
It's got through and great chance!
No teraz. Burak, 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 Burak.
Oj, ładnie, ładnie, ładnie.
He's had a shot!
Chciałem tam pójść, ale nie zdążyłem.
Well, there's always a chance of being caught like that when you surrender the
A propos. Boże, <laughs> patrzcie na tą zwrotność. <laughs> Boże, jak ja na hali tydzień temu, dzisiaj już normalnie biegałem tak jak powinienem, bo przez ostatnie kilka dni powiem wam, że głównie jem
Marseille square. Buoyed by the fact that they've managed to level things
most
kromki z łososiem, żeby właśnie trochę wagę zrzucić, ale wcześniej to był jakiś dramat.
Picked out has a shot!
Ach, co za łobuz. Mnie to wyciągnął.
Forward.
O, to fajne zgranie było, podobało mi się, wcześniej takiej animacji nie widziałem. W sensie w 21.
It's a good ball here.
No patrz, gdzie ty biegniesz, kurde burak? Do piłki. Co to było teraz? <laughs> Kurde, no nie mogę, nie mogę.
be most welcome now.
Bez sensu to było. O kurde, Kuba, ale mi bramę walnął, ładnie. Ładnie.
Goal! Marseille! They've done it!
I za każdym razem się kończy tym samym stwierdzeniem, że ja, no,
He knew exactly where he wanted the ball and
Shapes to shoot!
po prostu puściłem trójkąt przez całą obronę i nikt się nie zorientował. No powiem wam, no to nie może tak wyglądać, no patrzcie. Ja rozumiem, że to jest postawienie na manuala, no ale patrzcie, patrzcie, patrzcie.
Keeper and only one winner.
I ta piłka sobie przechodzi.
Is there still room?
Okej. Idzie góra.
Last bit of drama.
Okej, no. <laughs> Welcome to efootball.
Are already back under.
O mój Boże, welcome to efootball.
Well, this an encounter, and there are some tired limbs out there.
No nie, no, kurde.
How much more can the players give?
<laughs> To jest normalnie tak dobre jak gra Manchester United w tym sezonie.
He's got the ball, he's got...
Dobra, zmaściłem.
There's the shot!
<laughs> No nie wierzę, do pustej bramki, ja pie... No jakbyś to podał wcześniej, ty kasztanie.
Oh,
No i karne.
so what do they make of this? And that's it, nothing to separate.
Tak, też mam tak, Szymon, że... Ale teraz już się chyba zaktualizowało.
The sheer doggedness and tenacity.
No dobra, dawaj te karne. To się chyba strzela tak jak zawsze, co?
Teams refusing to lose. I mean, they both ran their socks off.
Zaraz, a jakiś celownik? A.
So it comes down to this, a final rallying cry, and then kicks from the spot.
A czemu? Aha, dobra, już rozumiem. Jazda. I cyk.
Kick beautifully.
Ciekawe, czy podgląda na streamie, kurde. Wafel, ale chyba nie ma takiego.
Really well to save that, and he deserves a pat on the back from his teammates.
Wątpię, raczej nie.
And so the captain steps up.
Też prawo. Proste.
No, it's been saved.
Też podglądam na streamie. Co ty, kurde, myślisz?
Well, the keeper's done brilliantly to keep his eye on the ball and make such a great save.
Wszystko widzę.
So, the second man in line.
Dobra, a gdzie jest celownik? Halo? Aha, bo ja muszę go tak włączyć. Dobra, rozumiem.
Pick your spot, don't change your mind, and the keeper should be neutralised.
Się bałem, że nie trafi. Dobra, szybko, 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 bo muszę lecieć na ten mecz już za minutę.
So, the second man in line.
Dobra, lewa.
I saved it.
Kurde, easy. To jest łatwe. To w karnych jestem dobry.
That's a lovely stop from the keeper. He's done his teammates proud with that one.
Patrzcie teraz.
This to put them two up.
To jest łatwe.
And that's almost there.
<laughs> To jest najtrudniejszy strzał, jaki tylko może być.
Can't afford to miss another one.
Znowu lewa. O Boże, rozbieg jak Pogby. A nie, tym razem nie.
Good penalty, just steered it the other way. Lille can go two ahead.
No i kona jazda. <laughs> A teraz został w środku. To klasyka po prostu, mówię wam. To jest klasyka. Teraz on walni w środek i wygrywamy. A wyciągnąłem, tylko niechcący ściągnąłem ten, ale chciałbym tutaj porobić podcinką i przez to, że zostałem, to jeszcze zdążyłem to wyciągnąć. Very good. Dobra, dzięki Kuba. Ja szybko teraz spierniczam, bo tak się składa właśnie, że kończymy. No, dziękuję wam za dzisiaj. Wspaniała to była gra, nie zapomnę jej nigdy. No, speedruna w Minecrafta to ja robię, co ty nie oglądasz? <laughs> Przecież to jest speedrun. <laughs> Ja nie wiem, co ja mam tam robić w ogóle, to jak ja mam tym speedrunować. Chłopie, dowiedziałem się ostatnio, że ja motyką, że ja kilofem nazwałem motykę i tą motyką tłukłem w ziemię. Ach. Jak później na to patrzyłem, to faktycznie to mogło się śmieszne być. Ja nie miałem świadomości tego w ogóle. Dobra. Strzała, że tak ujmę. I widzimy się w co? A czemu tutaj nic nie widać? A to muszę później sprawdzić. Widzimy się w niedzielę na FUT Champions. Na razie.